Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Fantastycznie to zastopował. Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Oto skład gości na to spotkanie. Pressing rywali bardzo ogranicza ruchy Kopaczowi. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Dąbrowski. Dobry teraz atak na piłkę. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Może strzelić pierwszą bramkę dla drużyny. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję, zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Mateusz Matras. Stal Mielec w ofensywie. Może być ciekawie. Matras. A teraz zmiana posiadania piłki. Kopacz.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Stanął, może teraz wyrównać? Jest szansa na wyrównanie po rzucie rożnym.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Uderza na bramkę. Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Mamy strzał! Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Przedniej urody, górna piłka. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Niecelnie teraz zagrywał Matras, przejmuje drużyna przeciwna. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Za to wejście będzie rzut wolny. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja. Brawo!
Dobry teraz fragment Mielczan. Uwaga na tę akcję. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry. Wręcz zachęcają do pressingu. Bez sensu. Prosta strata. Mało czasu mają Miedziowi. Przegrywają. Starają się więc atakować. Budują akcję na połowie rywala. Matras. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Nie jest to może gra zapierająca. Słyszymy ostatni gwizdek w tym spotkaniu i doskonale widać, jak niezadowoleni są fani drużyny gospodarzy. Dawno nie słyszałem takiego koncertu gwizdów.
Kibice z pewnością są rozczarowani, tym bardziej, że chyba uważają, że sędzia zbyt pochopnie podyktował karnego przeciwko ich drużynie. Wynik bez tej jedenastki byłby z pewnością lepszy dla ich zespołu, ale też zabrakło tu przede wszystkim koncentracji i determinacji.